Rekord życiowy dwieście dwadzieścia siedem metrów podczas serii próbnej daleko dwieście dwanaście metrów. Z niższego rozbiegu, bo teraz on, podobnie jak wszyscy zawodnicy trzeciej grupy, skaczą z dłuższego najazdu na próg z dwudziestej drugiej belki startowej. No i będzie daleki lot, bardzo daleki lot, niesamowity, podparty przez Andersa Bardala. No ale to jest chyba dwieście trzydzieści. Za chwilę zobaczymy, tak, dokładnie dwieście trzydzieści metrów. No, wiatr metr na sekundę, ależ pofrunął niesamowicie daleko, tyle, że ten skok podparł, a więc noty sędziowskie jedenasto-dwunastopunktowe. Takie muszą być oceny za lądowanie Andersa Bardala. Ale odległość rewelacyjna, dwieście trzydzieści metrów. Najdalej w karierze Bardal, bo tutaj w Planicy w dwa tysiące jedenastym roku uzyskał dwieście dwadzieścia siedem metrów. No ale skok podparty niestety. Norwegia mimo tego na trzecim miejscu.
Om å roe den litt der, og så får vi se om dette kan fly over to hundre på nytt. Ser vi Prevc. Her ser vi skiene presser godt og hele veien, og han har gjort et ordentlig skihopp der oppe, og slår kontra der nede, for han jager ganske hardt på nedover før han slipper opp for nedslag, og da må han slå en kontra. Og han kan jage på ganske hardt når det er fin oppdrift i mål.
Neumayer. More of him in a moment, but here comes Kranjec on the podium yesterday, looking for his first win of the season. Robert Kranjec on the podium twice last weekend, and victory! Victory for Slovenia and Robert Kranjec. He does what's required, two thirty, chasing Michael Neumayer, but he had a thirteen point nine point advantage, and superb style here from Robert Kranjec. And now he started to find his form in Wisla. He certainly improved his form in Sapporo. He was third yesterday, and Robert Kranjec notches up his fifth career success with an amazing four hundred sixteen point five points.
Positive Erwartung bei Severin Freund, bei Maximilian Mechler. Das hat Kanada gezeigt. Kleine Welle, diesen kleinen Fehler oben weglassen. Auch wieder viel Ski, aber sah etwas besser aus. Wie weit geht's für Neumayer? Reicht's für die Führung? Jawohl, das ist der Bereich des deutschen Rekords. Das können die zweihundertdreißig Meter sein. Das ist der Podestplatz für Michael Neumayer. Überhaupt erst der dritte der Karriere, deutscher Rekord. zweihunderteinunddreißig Meter. Besser durchgekommen oben. Ist das überragend. Ein Phänomen dieser Michael Neumayer mit seinen vierunddreißig Jahren. Die Schulteroperation im September weggesteckt. Der Bundestrainer freut sich. Simon Ammann ist besiegt. Er steht auf jeden Fall zum dritten Mal in der Karriere auf dem Podest. Irre.
Но все пока лишь наверняка претендуют на десятку сильнейших. И Роберт Кранец, бронзовый призер вчерашних соревнований, двукратный серебряный призер Саппоро. Гениальный полетчик, великолепно приземляется, улетает за двести сорок. Изумительно! Или за двести тридцать? Нет, за двести тридцать. Там э, другая черта, двести тридцать один с половиной, конечно. Хотелось бы, но вы видели, как там э, поменяли профиль горы приземления, и ратраки там походили, и видны следы вот этой всей работы. Так или иначе.
dwieście trzynaście i pół metra w pierwszej kolejce. Miejmy nadzieję, że trochę powieje mu pod narty, że może nawet poprawi rekord życiowy, który do dziś wynosi dwieście dwadzieścia sześć metrów. Niezła prędkość na progu Kamila Stocha. Spokojna sylwetka, będzie bardzo daleki lot. Jest! Brawo! Brawo! To jest około dwieście trzydzieści metrów. Znakomita próba. Było trochę pod narty, około dwie dziesiąte metra na sekundę, przez co będzie miał odjęte trzy i trzy dziesiąte punktu, no ale myślę, że jest to świetny wynik. dwieście trzydzieści dwa i pół metra. Nowy rekord życiowy, proszę Państwa, wyrównany rekord życiowy, Polscy, rekord Polski Piotrka Żyły, dwieście trzydzieści dwa i pół metra. Trzeci z kolei taki wynik. Trzech zawodników, Kranjec, Stjernen i Kamil Stoch lądują na odległości dwieście trzydzieści dwa i pół metra. Noty jakie mamy?
Łukasz, tak. Łukasz Tuczek zadowolony. Noty osiemnaście i pół od czterech sędziów. Na trzecim miejscu w tej chwili Kamil Stoch. Dobry start, znakomity skok. Brawa i dla Piotrka Żyły, i dla Kamila Stocha. dwieście trzydzieści cztery potrzebuje do tego, By pokonać a Roberta Krańca, ależ wysoko szybuje, gdzie on wyląduje, kapitalnie! Brawo, znakomity skok Andreasa Stjernena. Są teraz warunki do dobrego i dalekiego latania, a już za moment Kamil Stoch to podnosi temperaturę tego konkursu bardzo mocno. dwieście trzydzieści dwa i pół, tyle ile Robert Kranjec w poprzednim skoku. Wyrównuje więc odległość trzy dziewiętnastki, jedna dziewiętnaście i pół. No i jedna osiemnaście i pół, a więc dziewiętnaście i pół, osiemnaście i pół odpada. Trzy dziewiętnastki będą brane pod uwagę, plus nota za odległość. Andreas Stjernen najprawdopodobniej obejmie prowadzenie. Chociaż poczekajmy, Anders Bardal gratuluje swemu koledze. Jednak nie jest drugi o cztery dziesiąte punktu.
Ze znakomitym rekordem życiowym, trzecim w historii lotów, dwieście czterdzieści cztery metry. W pierwszej serii Kranjec skoczył dwieście dwanaście. O, jest bardzo daleko! Najdłuższy lot ze wszystkich, jakie oglądaliśmy na Vikersundbakken. Około dwustutrzydziestometrowa odległość. Zdecydowanie przeskoczył rozmiar skoczni Robert Kranjec. No to jest wybitny lotnik, nie ulega wątpliwości. dwieście trzydzieści dwa i pół metra.
No w końcu tak.
Tylko jeden i dwie dziesiąte punktu dodane, czyli praktycznie wiatru nie było, biorąc te uśrednione pomiary, ale to jest lot już, proszę Państwa, przepiękny.
No to jest taki lot, jaki na mistrza świata w lotach przystało. dwieście czterdzieści cztery metry to jego rekord życiowy. Teraz dwieście trzydzieści dwa i pół metra. No i mają pewnie twardy orzech do zgryzienia. Jury ma bowiem co zrobić, czy obniżyć rozbieg, czy też pozostawić, bo przecież teraz Stjernen, Stoch, Schlierenzauer i Ammann ci najlepsi. Jest na pierwszym miejscu.
Schlieri ten konkurs. Jej, dwieście trzydzieści pięć. Lądowanie kiepskie, ale niesamowita odległość Schlieriego. dwieście czterdzieści. siedem i pół metra dalej niż cała ta trójka Stjernen, Kranjec i Stoch. No więc mamy nowego lidera. To musi tak być, nawet te noty chociaż będą niskie, no ale dwieście czterdzieści metrów.